Cześć! W ostatnim odcinku o hamowni drogowej D E T A, możecie znaleźć go tutaj, e, mówiłem o tym, że nasz wykres będzie tak dobry, jak parametry i dane, które wprowadzimy w konfiguracji. E, I szacowaliśmy dwa parametry. Po pierwsze masę pojazdu, a po drugie straty e, układu przeniesienia napędu. E, I od tego czasu e, znalazłem lepszy wykres strat, więc możemy go nanieść i zobaczyć, jak to wpłynie na, na nasz wykres z poprzedniego odcinka. A teraz jestem w drodze na wagę, żeby zważyć samochód i podać ten parametr już e, na pewno poprawnie. Wjeżdżamy na wagę na złomowisku. Teraz zobaczymy, ile samochód waży w całości. Dobra, idziemy teraz do biura sprawdzić. dziewięćset czterdzieści kilo. Jak widzieliście, Punto waży dużo więcej niż znaleźliśmy to w internecie na ostatnim odcinku. Także dziewięćset czterdzieści kilo plus moja waga około dziewięćdziesiąt i wpiszemy to za chwilę do, do hamowni drogowej i sprawdzimy, jaki wyjdzie nam wynik. I wykorzystamy do tego log, który zebrałem w poprzednim odcinku. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak się taki log zbiera, zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka.
Ok, mamy klienta D E T A, ładujemy sobie nasz log z poprzedniego przejazdu. To jest log, który zebraliśmy w poprzednim odcinku. A, i teraz narysujmy sobie od nowa ten wykres. Zaczniemy gdzieś stąd. Start. I sobie troszkę powiększymy, żeby więcej widzieć. sześć tysięcy pięćset obrotów. End, make dyno graph. I to jest wykres, którym um, ostatnio skończyliśmy odcinek. I teraz tak, poprawimy sobie te parametry. E, po pierwsze masa. Wyszło nam dziewięćset czterdzieści kilogramów masa samego samochodu plus moje dziewięćdziesiąt, to jest tysiąc trzydzieści kilogramów. To jest pierwsza zmiana. A druga zmiana to, jest, to są te straty um, e, przeniesienia napędu i opon. I znalazłem trochę lepszy wykres i teraz e, naniosę sobie wartości z tego wykresu. Jak to robić dokładnie było opisane w poprzednim odcinku, więc nie będę Was już tym zanudzać. Ja sobie spisałem te wartości, więc sobie je po prostu wpiszemy. Tu piętnaście, tu jest dwadzieścia i tu jest pusto. E, I teraz klikam OK i zobaczcie, wykres się przegenerował. Czyli finalnie wyszło nam sześćdziesiąt jeden koni, dziewięćdziesiąt dziewięć niutonometrów. E, fabrycznie powinno być sześćdziesiąt koni, sto dwa niutonometry, więc uważam, że ten wykres jest naprawdę bardzo bliski serii e, i będzie to dla nas referencja i odnośnik do wszystkich kolejnych modyfikacji, gdzie będziemy podnosić moc. Będziemy porównywać to z tym wykresem przy wykorzystaniu dokładnie tych parametrów. Ewentualnie, jeżeli na przykład będziemy mierzyć się, mierzyć samochód już z turbo i będziemy potrzebowali to robić na trzecim biegu, to zmienimy tylko ten parametr R P M ratio, tak żeby pokazywał na wykres z trzeciego biegu.